Jakieś rzeczy, które on zrobił, ale tamten i tak będzie miał konsekwencje karmiczne, ale może nie tych czynów, które zrobił, ale tego, że zrzucił na kogoś.
Ale on nie zrzucił na nikogo. Medytator wymiany z własnej woli zassał.
I co, i tamten nie poniesie karmy?
Nie, bo tam medytator wymiany zrobił to dobrowolnie. Nikt mu nie kazał, nikt nie wymusił. On to zrobił dobrowolnie.
Właśnie, dokładnie.
Więc jakby w prawie przyczyn i skutków wolna wola jest uwzględniana. Jeżeli ktoś to robi dobrowolnie, to robi dobrowolnie.
Tylko mam pytanie, jak się dokończy, jeszcze na przykład nie odreaguje jakichś rzeczy, nie?
Wolna wola, nie?
Bo to jest w trakcie, czy można się jakoś i tak przed tym bronić energetycznie?
Powiemy potem o tym, na spokojnie, tak.
Tak? Okej.
Najpierw żebyście zrozumieli dobrze, jak ona działa. Dlatego też widzicie potem, jak się odradzają w różnych tam plątaninach karmicznych misjonarze i wioskowi, to jakby, no, jak się rodzi misjonarz w takim domu, gdzie byli dawni wioskowi, albo inni ludzie, którzy już dawno zauważyli, że istnieją misjonarze, którymi się fajnie żyje, im oczywiście, no to w tym domu panuje często zasada, jakby się wszyscy zmówili, że cokolwiek się dzieje w tym domu, to winny jest ten misjonarz.
Tak. Mhm.
Że od razu jak coś się złego dzieje, to walimy do misjonarza z pretensjami, z opierdzielem, że tak powiem, z krytyką, z jakimiś innymi rzeczami, no oczywiście z konsekwencjami i karą to już obowiązkowo do niego.
Do ofiary taki.
No bo jakby to się bierze z tym, że on ma ciągle te intencje brania pewnych rzeczy na siebie. Ta zgoda, mimo że już teraz działa na polu nieświadomym, ona ciągle działa, ona nie została jeszcze wyłączona. No to kto by nie skorzystał? No chętnie wielu by skorzystało, prawda? No od czego on jest, nie? No od tego właśnie, nie? A przynajmniej im się tak wydaje, mówiąc w wielkiej przenośni. I tak to potem działa. Tak to potem działa. Oczywiście jakby się nad tym zastanowić, jest to system, który tak naprawdę daje świetne podstawy, żeby rozwijała się patologia. To, że tak powiem, rozwija patologię. Dlatego powiedzmy sobie, no potem są takie systemy, gdzie w społeczeństwie to widać, nie? Że ktoś tam jest obciążony, inni na nim siedzą, korzystają. Ja nie myślę go puścić, nie? Trzymają go w poczuciu czego? No przede wszystkim winy i odpowiedzialności, bo to najmocniej na misjonarza działa. Misjonarz się wkurza, ale poczucie odpowiedzialności go mu nie odpuszcza, trzyma go po prostu mocno.
Dopóki oczywiście nie dojdzie do jakiegoś swojego, no takiej swojej skrajnej wytrzymałości, gdzie powie dość i zacznie szukać rozwiązań. Wtedy jakby wszystko zaczyna toczyć się trochę inaczej.
No ale jak powie dość, to tam ci zaczynają się buntować, nie?
A, no wiadomo, no kto by taki generatorek chciał stracić, nie? No nikt nie lubi.
Tym bardziej, że wcześniej taki człowiek, nawet jeśli nieświadomie coś robi już, nawet jeśli może mu się to do końca nie podoba, że to wszystko jest na nim, to w jakiejś tam części wierzy, że tak, że to jest słuszne, że tak musi być.
Tak, tak.
Że to tak.
Że to normalne.
Patologia jest o tyle szeroka, że jeżeli to działa przez wcielenia, to ci, którzy nie doświadczają skutków, bo medytator wymiany je zasysa, nie uczą się, bo świat jest tak skonstruowany, że skutki nas też uczą, prawda? Jak coś robimy i przynosi to zły skutek, no to drugi raz mądry człowiek tego nie zrobi. Wyciągnie wnioski. Aha, tego się tak nie robi, dobra, dziękuję, do widzenia. No ale jak ma wyciągnąć wnioski człowiek, który obok siebie ma medytatora wymiany, który wszystko zasa i tyle, nie ma skutków, nie?
Pytanie mam, czy w takim razie ten medytator wymiany uczy się w przyspieszonym tempie?
No. Nie.
Bo zasysa wszystko.
Nie. On cierpi w przyspieszonym tempie, ale nie uczy się.
Zasysa mądrości,
Niestety poczucie odpowiedzialności go strasznie otępia.
No ale słyszałam taką.
ale on też nie zasysa mądrości, tylko to jest syf i obciążenie.
Syf zasysa.
Tak, on zasysa tylko syf. On jest nastawiony na śmieci.
No ale słyszałam tak, że ten.
Tak, tylko że te lekcje, które tamci
No ale jak.
Ale jakie lekcje?
powinni przerobić, to on to potem doświadcza i tak
Głupoty.
No, że słyszeliśmy taką teorię właśnie.
jakby więcej.
Nie.
Ale to jest ich lekcja.
Że szybciej do oświecenia pójdzie, jak więcej lekcji zbierze.
Może on ma wiedzę.
Znaczy powiem tak. Możecie spotkać różne religijne teorie, które
A zbierz je wszystkie.
To było w dokumentach.
gwarantują, obiecują misjonarzowi coś ekstra. No trzeba człowieka jakoś przekonać do tego, żeby to robił, nie? Ale w praktyce te wszystkie rzeczy tak zwane ekstra, no nie istnieją. Po prostu ten człowiek się przeciąża śmiećmi i na tym jest kropka w zdaniu. Tu nie ma nic wartościowego, szlachetnego, mistycznego. No po prostu robi z siebie śmietnik energetyczny i to jeszcze nie swoich rzeczy po prostu. Ot, takie połączenie śmietniska z baterią, że tak powiem, nie? Bo bierze śmieci i ładuje energią. Taki generatorek. Na dole śmieci, na górze oddaje energię. No i tyle.
Jak w powrocie do przyszłości.
No nie?
<laughs> No.
Mi się to skojarzyło.
Także to potem właśnie, no pamiętajcie, że ci ludzie potem się odradzali w późniejszych wcieleniach, no w innych częściach świata, wnosili to do różnych innych części społeczeństw. No i próbowali odtwarzać to w bardzo wielu, że tak powiem, miejscach. Oczywiście przeplatając to z tamtejszymi religiami, systemami społecznymi. Dlatego też te elementy medytacji wymiany, fragmenty mniej lub bardziej, zauważycie w różnych kulturach.
Zadanie, nie?
One się przedostały do różnych kultur i mniej lub bardziej te swoje 3 grosze tutaj wnoszą.
Ale medytacje wymiany były różne, kochani. To nie jest tak, że one były tylko jednoschematyczne. Była też na przykład druga forma medytacji wymiany, wredniejsza moim zdaniem, inaczej wredna. Mianowicie chodziło o to, że medytację wymiany robiło się na ciało. Teoria, która się z tym wiązała, była bardzo prosta. Uczono tych ludzi, żeby zasyśnięty syf, że tak powiem energetyczny, żeby kumulować go w komórkach mięśni ciała. Dlatego, że wierzono w coś takiego, że no dobra, pamiętaj, przyjdzie ten moment, że umrzesz, to wstrętne ciało z tymi wzorcami, ono zostanie na ziemi, zgnije, te wzorce z tym ciałem zgniją, a czysta dusza i tak się z tego ciała uwolni, to co się w ogóle przejmować. To niech se to ciało zgnije z tymi wzorcami i spoko, nie? Nie ma problemu. Tak wierzono. Oczywiście tyle teorii, w praktyce dobrze wiecie, że to tak nie działa. Niestety.
Dobra, to jak to działa w praktyce, powiedz?
Ale w praktyce rzeczywiście są osoby, które wykonują medytację wymiany na ciało i kumulują to wewnątrz komórek ciała. Zasysają to i trzymają w komórkach ciała. Tam jest też taka teoria, i to jest też do odreagowania, że uczy się tych ludzi, że trzymaj to w komórkach, trzymaj, poświęcaj na to swoją energię, wysiłek, ponieważ jak puścisz to i z tych komórek to jakby odejdzie, to wróci to do właścicieli, a jak wróci to do właścicieli, to oni będą cierpieć, a jak no będą cierpieć, to to jest twoja wina, bo przecież mogłeś trzymać to w komórkach ciała i ich od tego uwolnić, ale puściłeś, to wróciło do nich i oni teraz cierpią, bo nie mogłeś utrzymać, nie? To są takie tego typu teorie do odreagowania. Teraz, no czym się cechuje taki człowiek, który to robi? No przede wszystkim ma problemy z ciałem. Przede wszystkim ma różnego rodzaju problemy z ciałem i to bardzo takie nadwyrężone, że tak powiem, niewspółmiernie większe, nawet od tych pierwszych medytatorów. Na przykład często, ale nie zawsze, ale często obserwuję, że ludzie, którzy to praktykowali, oni często mają takie ciała napuchnięte. Można z daleka powiedzieć, że są trochę utyci gdzieś tam, ale to jak się przyjrzycie temu ciału, to nie jest tak, że to jest tłuszcz czy coś. One jakby były takie napuchnięte, napompowane te ciała. Tak by się woda zbierała czy coś takiego. To jest często skutek tego, że się w dużych ilościach kumuluje w tych komórkach ciała te wzorce. No energetyka działa na ciało, nie ma po prostu, że inaczej jest, więc to ciało odpowiada.
Często te osoby z różnych powodów, one chcą schudnąć, a schudnąć nie potrafią, bo nie tłuszcz jest problemem w tym ciele, tylko energetyka jest problemem w tym ciele. Nie tłuszcz się gromadzi, tylko różne wzorce w komórkach ciała się gromadzą, a ponieważ oni się nastawiają w schudnięciu na to, żeby pozbyć się tłuszczu, a nie energetyki w komórkach ciała tej syfiastej, no to nie chudną. Po prostu nie chudną, nawet jak się głodzą, za cholerę nie idzie po prostu, bo po prostu nie w tym jest, kochani, problem, nie w tym rzecz. Problem jest w tym, że się kumuluje dużo negatywnej energii w komórkach ciała. No i tak naprawdę to powoduje to opuchnięcie takie po prostu ciała. No to ciało już nie umie po prostu, ono jest takie nadmuchane jak balon. Nie potrafi już sobie z tym inaczej poradzić. Tym bardziej, że tam jest jeszcze ten wzorzec, że nie ma, że się pozwala energetyce to przetransformować, bo jest ta teoria, że to trzeba trzymać, żeby nie wróciło do właścicieli. Tam jest duży wysiłek trzymania tych wzorców w sobie. I takie poczucie odpowiedzialności, że jak puszczę, to syf wróci do właścicieli i biedaczki cierpieć będą, oj, będą. No.
A co z tą teorią, że po śmierci niby to gnije razem z ciałem?
No.
Czy ona też jest nieprawdziwa?
No, w pewnym sensie prawdziwa, ale to nie jest tak, że czysta dusza wylatuje, że tak powiem, bo ona nie jest czysta. Żyjąc dusza w takim zasyfionym skafandrze, zwanym ciałem, no nie ma możliwości, żeby uleciała czysta. To jest teoria. Natomiast no rzeczywiście to ciało zgnije, tylko że no niestety ten mechanizm zostanie w podświadomości. Ten człowiek odrodzi się i od nowa cała zabawa. No bo podświadomość włączy.
Odrodzi się w czystym ciele, ale znowu będzie zbierał syfy.
Tak, i za chwilę znowu zasyfi to ciało, nie?
Czy są jakieś konkretne miejsca w ciele, gdzie to się kumuluje? Jakby jak to?
Różnie to bywa, różnie to bywa, w zależności jak dany medytator wymiany sobie to wykształcił. To jest indywidualna sprawa. No powiedzmy sobie, no mistrzowie potrafią upchać to dosłownie wszędzie.
A jak to rozpoznać, że jakby jakiś tam problem z ciałem to jest akurat to, a nie coś innego?
Po intencjach, po energiach, no tak jak zawsze. No, ja wam powiem takie różne rzeczy, które jeden wam podałem, nie? No ktoś próbuje schudnąć i za cholerę nie idzie, bo nie w tłuszczu jest problem. Problem jest czymś zupełnie innym. Ale może to powodować inne rzeczy. No, załóżmy sobie, że spotykacie taką osobę, no dobra, fajna osoba, gdzieś tam spotykacie się, próbujecie się zbliżyć i zaczyna być problem. No fajna z charakteru osoba, miła, przyjemna.
Ale z seksem jest problem, odpycha was. No bo jak ciało tej osoby, czy tam jego, prawda, czy jej, w zależności kto to jest, jest jednym wielkim śmietniskiem energetycznym. No kto lubi się kochać ze śmietniskiem? No nie znam takiego. Jednak instynkty w człowieku działają i instynkty są bezwzględne. One nie patrzą na uwarunkowania. Jakby wyczuwają potężny śmietnik energetyczny i mówią ci trzymaj się z daleka, nie? Ale umysł ci podpowiada, fajna osoba, chciałbym. I teraz człowiek jest w takim ferworze sprzeczności decyzyjnych, bo i pewna część, no możemy nawet już kochać tą osobę i ta część mówi tak, chce się zbliżyć, i instynkt, który czuje ten śmietnik, mówi nie, nie i się broni. No i wtedy jest duży problem, znaczy problem, no jak ktoś wie, o co chodzi, no to sobie te osoby mogą to ładnie przepracować, odreagować te wszystkie elementy medytacji wymiany, przestanie to wciągać, struktura ciała się fajnie oczyści i jest koniec po problemie. Natomiast ci, którzy no nie wiedzą, o co chodzi, no to tu mają problem. Tu mają duży problem, bo wiadomo, że z biegiem czasu, jak ta medytacja jest aktywna, to tego syfu będzie coraz więcej w tym człowieku. Więc to będzie chodzące śmietnisko, jeżeli chodzi o ciało energetyczne. No i to nie zachęca. To nie zachęca. Nie? To, że tak powiem, wszelkie instynkty mówią uciekaj, trzymaj się z daleka, nie zbliżaj się, unikaj i tak dalej. Z daleka, nie? Ale rozum czy serce mogą podpowiadać, fajna osoba, jednak no chcę z nim czy z nią być po prostu, nie? No to są duże problemy dla tych ludzi. I to są rzeczy, które trzeba też uwzględnić w tych obciążeniach, że to może tak działać. No to zaśmieca całą energetykę ciała.
Mhm.
Więc no, niestety tak to potem odbieramy, kochani.
Nie.
Jest bardzo taka szara i ciężka ta energia, taka no, niezachęcająca, delikatnie mówiąc.
Mhm.
Choć nie wiemy dlaczego, nie? Bo ta osoba może być okej, ta osoba może być fajna, ta osoba może być jakoś tam mądra, sympatyczna, przyjazna, przyjaźnie do nas nastawiona, serdeczna dla nas na przykład, nie? Bardzo pomocna, więc no wszelkie jakby te elementy dobroci w tej osobie są. I logika podpowiada, że nie ma najmniejszego powodu.
Ale to bardziej w trakcie czy przed? Jakby jest takie, <laughs> czy to nie zależy?
Ja ci powiem tak, <laughs> im bliżej, tym mocniej jest to odczuwalne.
A, okej, okej.
Myślę, że to nawet może być tak, że człowieka nie ciągnie seksualnie do tej osoby.
Odpycha, odpycha, tak.
Nieapetyczna seksualnie.